Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb.
Siemanko, System Mentrix was w kolejnym odcinku Supreme Commander 2. No cóż, tutaj kontynuujemy właśnie tą tutaj przeprawę. Cóż, no to co robimy? Wyłączamy pauzę i walczymy dalej. No to na czym skończyliśmy? No to zbudowaliśmy tutaj bazę. No co? To z tego, że ja tutaj po pierwszym odcinku tam skąd nagrywam. Ale dobra. Ja chcę to podzielić na dwa odcinki, więc przynajmniej nie będę się tym męczyć tak za bardzo. Dobra. No ta armia już się tutaj produkuje. No ja chcę, żeby wyszedł jakiś półgodzinny odcinek. Dobra. Tu mamy armię już gotową na rozkazy, ale to może się nie udać, więc wolę, żeby była lepsza armia. A te boty raczej nie pływają. Nie. One chodzą. Dobra, to możemy. Rozkwit? To już 8. Dobra, przygód masy jest na pewno bardzo potrzebny teraz. Dobra, zobaczmy. Plus 14 teraz idzie. Ale to tak za mało. Za mało! Halo, czemu ten nie buduje? Proszę to zbudować. No właśnie, no właśnie, no właśnie. Więc na dobrą sprawę, bym wziąłbym czołgi. I niech tutaj ruszają. Ja bym może też na dobrą sprawę bym wziął drugiego z tego zwiadowcę. <laughs> Teleport mi tutaj teraz obchodzi, więc nie będę marnować. Dobra, na dobrą sprawę już muszę to już atakować ponownie. Do ataku. Więc dobra, niech to się ten, da sobie jakąś obronę. Już tylko chwilową.
Jakoś to działa. Dobra. To ja bym poprosił drugą partię obrońców. To bardziej wieżyczek przeciwlotniczych. Żeby mi to poleciał tutaj. I drugi inżynier by poleciał mi tu, stawiłby to. Dobra, i mamy teleporter.
Yes. Now certain units can teleport short distances.
The shields were protecting another security station.
Good news. Capture it and do it fast. You got inbound AC-1000s. I'm still working on the security system.
O nie!
Head to the other outpost and see what its shield is protecting.
The teleport ability can be accessed through your special abilities interface.
No to będzie mocne siły przeciwlotnicze. Dobra, to trzeba przejąć w takim razie. I załatwić tych gości. A to są eksperymentalne, kurde, bronie. Nie, to niech czołgi przynajmniej ten uciekną. Kurde, z eksperymentalnymi się nie można bawić. Dobra. Proszę tutaj parę tych lotniczych. Żeby tutaj mi leciało. O, teraz mam dużo masy. Nie właśnie o to mi chodziło właśnie. <laughs> To. Dobra, wiem, że te ponoć eksperymentalne to nie działają na te. Mają problem, jeśli chodzi o walka z dalekimi, na przykład, z powietrznymi po prostu oddziałami. No to sobie wyprodukuj to. To się przyda. Sobie. To się to produkuje. <clears throat> Dobra, niech to tam leci to. Plus 4 mi produkuje. I na dobrą sprawę by przydałby się drugi taki ośrodek, tych do eksperymentalnych. No to też się buduje. Dobra, i chyba bym chciał jednego zwiadowcę tutaj.
No, na razie to sobie tak dobrze radzi. Pytanie jak długo? Jest jakiś wolny inżynier? Jest tutaj na przykład. Kurde, tyle masy. No bo to TT tutaj się produkuje. Do ataku! Dobra. Dobrze, dobrze, dobrze. Lotnictwo to też. O, to się przyda, to... No teraz na chwilę obecną to się raczej przyda. Powiedziawszy. Dobra, na chwilę obecną to chyba... Obecnie to lotnictwo może nawet chyba już zawalczyć. Dobra, to przeńszczę chyba. Lotnictwo? Zaatakować AC-1000. No, to myśli, to da sobie z tym radę. O, no widać, no, że to nie atakuje akurat jednostki lotnicze. No to próbuje. A, pewnie próbowało mi zaatakować jednostki lotnicze. Dobra. To za chwilę mój inżynier pójdzie tam i to ten... Próbuje przejąć. Dobra, tu jest duże miejsce. Kurde. Ale tam w ogóle jak tam jest ten ośrodek. A, to AC-1000 kolejny już zaraz spadnie i... To jest. Kurde. A, wiem, że tutaj to będzie ciężko. Dobra, zobaczmy. Kolejne budynki przeciw ten. Dobra, który to już kończy budować? Żaden. Dobra, to wykorzystamy ten. Znaczy, najpierw niech ten sobie ten uzbroi, wzmocni. I co? Kanonierki. 8 minut już, okej. Dobra, to już to przejęliście, to dobrze. Dobra, to jest na pozycję. Inżynier, lecisz i to mi przejmujesz.
A, to już jedno z barier zniszczone. To jeszcze kolejne zostało. Budynki, to o właśnie, to mi potrzebne. Inżynier. Weź mi tu, produkuj tylko jedno pole siłowe. A to nie ma już szans. Kurde. A to mi się to już ten produkuje. Zobaczmy, ile tu mamy armii. 18 tylko tego. Nie za fajnie, szczerze powiedziawszy.
You should have access to the security system now.
A to mi, a przejmij mi to.
Jackpot! The prison's air units will now target their own defensive structures.
O czemu nie?
We're cheating again.
Yes, we are. Keep an eye out for more of these security stations.
A to przejmiemy to.
The prison entrance is controlled by two control centers. Disable the centers to lower the gate. Once it's open, you can walk right in and load up our brothers into your ACU.
A fajnie. Proszę inżyniera. Dobra, a ty mi wyprodukuj mi kolejny ten, ekstraktor masy. To kontroli. A, to mamy to zniszczyć, okej. Okay. Tam. A może mi to blokuje? Aha! Dobra. Ty to może mi ten... Zrób mi odzysk. Na dobrą sprawę. Mam własnego inżyniera. I to jeszcze wrogiego. Dobra, no zobaczmy, czy mam eksperymentalnych. Nie mam eksperymentalnych. Radarowy. Sonarowa. Szkoda, że nie ma tego. O, mannerarka! <clears throat> Stocznia. I nie wiem się wysławiać. Kurde. O! Może być też ciekawie. To niech mi się więcej tych mechów wyprodukuje. Na dobrą sprawę. Uje! Tarcza aktywna.
No, 12 minut. Można po prostu tutaj zobaczcie w polu siłowym. Najpierw może to na początek. A ten to się to skąd się wziął? Wracaj mi tam ten na ląd. Skąd to się mi się tam wzięło? No proszę, kolejny ten. Masę. A ty, mój inżynierze nowy, kolego, to weź mi tutaj wyprodukuj ten. Mój własny stocznię. <laughs> Kurde, przejął inżyniera i to już jest po mojej stronie. W sumie. Czy ten? Muszę ten wejść tam? Nie, za duży. Za duży! Kolega za duży! Dobra, to nie wykorzystam ich w takim razie ten. W innym ataku. Dobra, to ty możesz ten. Nie, idźcie tu. Ile to może się zmieścić? Nie, stójcie, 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 stójcie. Najpierw to. Niech to mi leci tu. Siednijcie mi tu. To niech sobie wyprodukuje sobie własne lotnictwo. Niech też mi to wsiadnie. Przynajmniej ta ilość, która może być. Nie, niech wsiadnie mi reszta. A niech to poleci tu. A nie wybuduje mi drugiego transportowca. A, to już mi się wybudowało, dobra. Krążownik. Proszę mi to parę krążowników dać. Tak, to się przyda.
Na to. <laughs> A, krążą ten transportowiec. Weź mi tutaj podleć. Nie weźmiesz mi ten przewagę przeciwlotniczą. O nie, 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 nie. Tutaj stój, stój sobie, stój, stój. Tu sobie stój. Ja sobie wezmę sobie tutaj parę tych myśliwców. I niech to polecą tu. Albo nie, albo weź tutaj podleć. Tutaj podleć. O. Na dobrą sprawę. Nie wiem, czy to już nie za dużo myśliwców wziąłem. Nie, weź się tutaj odleć się tu. No niech ta reszta. Niech ta tutaj reszta. Ta reszta tu. Niech siadnie mi tutaj. Transportowce. Przetransportujcie mi to tu. Możecie to już to wystawić. I teraz wy możecie już wracać, szczerze powiedziawszy. Dobra, i to niech na dobrą sprawę już mi to nie zaatakuje. Wiesz co, nie, podać mi tu. Ty weźmiesz sobie inżyniera. Ale to transportowcy nie są aż takie głupie, szczerze powiedziawszy. I wystaw mi go tu. Uhuhu! Moja własna marynarka! Co z tego, że przyjąłem, że to jest przejęte przez wroga. Atakować! Nie, to zaatakować.
Heads up, you got inbound AC-1000s. The prison entrance is clear of AC-1000s for now.
How long do I have?
No idea, but you better act fast.
A, powrót, powrót, powrót! Ucieczka!
A załatwili mi inżyniera, super. No, to i tak idzie na straty. Dobra, lotnictwo. No załatwisz mi to draństwo. I tak samo, dołączcie do zespołu. Dobra, zobaczmy. To mi niepotrzebne. Ten, dobra, flota, marynarka. No dobra, sprawę już mamy prawie wszystko chyba. Straciłem jednego inżyniera. Nie chcę powiedzmy inżynierów. No dobra, z 3. No dziś się. O, to jaki ma zasięg, kurde. Marynarka to był nawet dobry pomysł, żeby przejąć. Weź to ten napraw. Asystuj. Dobra. Dobra. No i kochani, no to wracacie. No to wracacie, kochani. Wracacie, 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 wracacie. Come back. A tu jeszcze ten, jeszcze trochę jest. Tego odzysk. I tak. Jednego inżyniera proszę na pokład. Ja to nawet lepiej z dwóch. Miałeś wsiąść. Dobra, i mi ich postawimy tutaj. A to tutaj lotnictwo czeka na rozkazy. A marynarka to już sobie tutaj radzi. Dobra, to wszystko co mogę. Dobra, dziękuję. No tak, weź mi to przyjmij. A ty to. A ty to możesz już uciekać stąd.
Work your magic.
Give me a second. The prison's defensive structures will now target the remaining air.
Ta system właśnie, ta statkuje własny system przeciwlotniczy. Geniusze. A, przynajmniej ten. System przeciwlotniczy to będzie lepszy. Zniszczy właśnie ten. Dobra, przyjęto, dobra. Ja proszę własnego inżyniera. Engineer. Weź mi to przyjmij. Dobra, i daj mi tu kolejną marynarkę. Kurde. A, to będę miał wszystko ulepszone. Marynarka. Kurde. Na to się rozkręciłem. I to mi to ekstraktor masy w sumie. Tak na dobrą sprawę. Dobra. A czyli lotniczy to jest już mój. Proszę powiedziawszy, do wszystkich jednostek zaatakować główną bazę wroga. Rozpocząć atak. A to co dziś się dzieje, to jest magia. Jaka tu normalnie idzie armia, kurde. To jest piękne.
The first center is rubble.
Take out the other one to lower the gate.
The gate is wide open.
Get your ACU in there, fast.
A gdzie ty jesteś? Tu jesteś, dobra. No to lecisz. Armia niech mi tutaj idzie bardziej głębiej. Mówię, jak to jakkolwiek to uratować, a to niemożliwe już i... Nie, wiesz co? Nie. Zrobimy to szybciej. Transportowiec, lecisz tu.
Zrobimy to jak najszybciej, jak to się da. Dobra. I ty, moja droga, wsiądź sobie tu. I niech ten transportowiec się tutaj prześli. No to niech ci tutaj wyładuje. Proszę, tu, żeby to cię wyładowało. A to już niemożliwe. Już wygrałem. No to nawet nie był potrzebny mi te. Tutaj. Kurde. A, przejmij to. Kurde, to jest piękne. To jest kurka piękna. A, i to przejmujemy. I koniec misji. Dobra, jak ktoś przejmie, to już wygrałem. A to już lada moment. Tak, lada moment.
The officials are ready for pickup.
I'm in position.
Duży dom. Oh yeah!
The packages are secure.
Udało się.
Good job. I'll reset the security so no one else gets out.
Jaren, these guys look more like thugs than suits.
You gonna be okay?
If one of them is dumb enough to try something, worry about him, not me.
To ja chyba muszę dłużej chyba korzystać z tych transportowców, bo naprawdę pomagają, że no... Dobra, i dziękuję, że oglądaliście, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, wbijajcie każdy odcinek, który będą oczywiście są w każdy każdy wtorek i czwartek. I no cóż, ostatni będzie akurat dzisiaj w sobotę, w tym dzisiejszym, kurde, ostatni live nie będzie akurat z Undertale'a, dzisiejszą sobotę. I no cóż, trzymajcie się ciepło, więc cześć.